Hej wszystkim, w dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie płeć tych siedmiu młodych od samicy srokacza. Zobaczymy, ile jest samców, ile samic. Przeniosę je sobie tam na skrzynię, tam sprawdzimy. I tak gdzieś za dwa tygodnie oddzielę sobie samce od samic. Jeszcze niech tydzień sobie posiedzą, dwa tygodnie niech sobie posiedzą razem, a później je oddzielimy. No i co, nie przedłużając, ja zabieram się za sprawdzanie płci. Na bieżąco będę wam pokazywał, jak to robię. Wpierw je do skrzynki sobie wezmę i tam na tamtej stronie będziemy sprawdzać. Mam tu króliki już. Samicę sobie będę kładł tam, a samce tu. Zobaczymy, ile ich jest. Ja sobie ustawię telefon, aby móc nagrać, jak to sprawdzam. Mniej więcej tak. I bierzemy pierwszego królika, a jest to, trochę się wiercą, boją się, ale jakoś to sprawdzimy. Jest to samiec, pierwszy królik. Mamy samca, albo samca sobie damy tu. Jest pierwszy. Teraz drugi. Oj, spokojnie. Chwilę damy mu na czas, na spokojnie, żeby nie piszczał. Nie chce się dać sprawdzić. To jest również samiec. Tak wygląda. Więc już jest dwa samce na siedem królików. Następny. No nie chcą, boją się trochę, ale pomału sprawdzimy. A jeszcze mi przestawił.
Tutaj mamy samicę. Tak wygląda. Więc to jest... Na razie mamy dwa do jednego. Następny królik. Wszystkie takie niepoko- niepokoją się. Tutaj również samica, czyli dwa do dwóch. I jeszcze zostało trzy króliki. Ten najmniejszy. Jest to... Nie widać, kurde. Mamy samicę, więc jest trzy do dwóch. Trzy samice, dwa samce. Następny królik. Tu mamy samicę, więc mamy już cztery samice, dwa samce. I ostatni to będzie, już sprawdzimy, no, samica. Więc mamy pięć samców, dwie, nie, pięć samic, dwie samice, pięć samic, dwa samce, przepraszam. Tu są samce, a tu mi uciekły samice. Tam jeden młody wyszedł. Tam pouciekały. A tu jest jeden młody od tej samicy wyszedł. No i tak to wygląda. Mamy dwa samce, jak mówiłem. Dwa samce, pięć samic. I teraz z powrotem sobie je przeniesiemy do samicy. I to by było na tyle dziś. Jeżeli Wam się spodobało, zostawcie łapkę, komentarz, subskrypcję i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!